Jesteś sumą Twoich przeszłych doświadczeń. Tak, jesteśmy sumą naszych przeszłych doświadczeń. Cześć, jestem Kinga Paulina i na moim kanale dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji i uzdrawiania nas samych. Dla tych, którzy są nowi tutaj u mnie na kanale, słuchajcie, ja moją praktykę z Ho'oponopono zaczęłam ponad 5 miesięcy temu, dokładnie końcem sierpnia. Dlaczego? Dlatego, że byłam w sytuacji, z której nie widziałam wyjścia, tak? Szukałam pomocy, szukałam rozwiązań i te tak zwane konwencjonalne rozwiązania w postaci terapii, psychologów i tak dalej, ja czułam, że to nie jest dla mnie, tak? Czułam, że ja nie jestem w stanie poświęcić kolejnych x lat na to, żeby wywlekać i rozmawiać o tym, co już de facto opisałam w moich książkach, tak? Może nie wiecie, ale pisanie samo w sobie jest też formą terapii. Jest to pisanie terapeutyczne, tak? Więc jeżeli jeszcze na przykład nie prowadzisz dziennika czy pamiętnika, to zachęcam Ciebie do tego, aby zacząć, bo my przez zwerbalizowanie, przelanie na papier tego wszystkiego, co przeżywamy, od razu poczujemy się lepiej. Oczywiście to nie zawsze załatwia sprawę, tak? Ja chcę tutaj zaznaczyć też, że ja nie namawiam Ciebie do tego, aby rezygnować z jakichkolwiek konwencjonalnych opcji wsparcia, leczenia i tak dalej. Nie. Ja mówię o moim doświadczeniu, tak? Ja potrzebowałam czegoś bardziej potężniejszego, dużo bardziej potężniejszego niż, słuchajcie, pogadanek cotygodniowych, tak? Ale, tak jak mówię, decyzja zawsze to jest decyzja Twoja, dlatego że my, podejmując decyzję, my bierzemy odpowiedzialność za naszą decyzję, tak? Jako dorosłe osoby po prostu powinniśmy brać odpowiedzialność za nasze decyzje. No właśnie. No i słuchajcie, jesteśmy sumą naszych przeszłych doświadczeń. No i teraz zwróć uwagę na to, co dzieje się w Twoim życiu, a dokładnie na te trzy główne, podstawowe sfery życia, tak? Czyli relacje, miłość, związki. Może tu być rodzina, mogą też być relacje, nie wiem, z Twoimi pracownikami, ze współpracownikami, z szefem, relacje w sąsiedztwie, relacje, tak?
Druga rzecz, słuchajcie, finanse. Zwróć uwagę na to, jak wygląda Twoja sytuacja finansowa, tak? Czy pieniądze rozchodzą się zbyt szybko? Czy może nie zarabiasz wystarczająco? Czy może zarabiasz już sporo, tak? Według tak zwanych standardów, ale nie jesteś zadowolony, zadowolona, więc finanse. Tutaj może też wchodzić w grę kariera. Praca. Może bardzo często zmieniasz pracę, bo czujesz brak satysfakcji, tak? Zawsze czegoś brakuje i Ty myślisz, że zmiana pracy da Ci to, czego szukasz. Jeżeli tak jest, to wiedz, że ani zmiana pracy nie da Ci tego, czego szukasz, ani zmiana partnera nie da Ci tego, czego szukasz. Dlaczego? Dlatego, że to, czego szukasz, jest w Tobie. No ale dobrze, wracamy do tych trzech sfer, tak? Czyli relacje, miłość, związki rodzinne i wszystkie inne, tak? Społeczne. Finanse, tutaj może być kariera, praca, obfitość, fita finansowa, tak? I trzecia rzecz, słuchajcie, zdrowie. Teraz zastanów się, jak wygląda Twoje zdrowie. Gdy budzisz się rano, jaki masz poziom energii, tak? Budzisz się z energią, że masz ochotę ruszyć na podbój świata, czy może chowasz się pod kołdrą, myśląc sobie, o Boże, kolejny dzień. Jak wygląda Twoje zdrowie, tak? Bo to zdrowie, słuchajcie, to nie jest tylko ta naklejka, którą nam dano gdzieś tam na wizycie u lekarza, tak? Że taka choroba przewlekła czy coś innego. To nie jest tylko to, ale to jest też poziom naszej energii, tak? Czyli czy na przykład w ciągu dnia obserwujesz zmęczenie, tak? Nie tylko wychodząc po schodach. Teraz słuchajcie, a propos schodów, w budynku, w którym ja mieszkam, od kilku dni zepsuta jest winda. Ja mieszkam na trzecim piętrze. I dla mnie to jest błogosławieństwo, bo jednak ja z tej windy korzystam, a teraz pomyślałam sobie, o, fantastycznie, codziennie kilka razy w te i we w te będę mogła na to trzecie piętro wyjść i zejść, czyli mam dodatkowe ćwiczenie, po co? No oczywiście po to, żeby czuć się lepiej, tak? Ruch to zdrowie. Wszystko jest energią, a energia musi się ruszać, musi być wymiana, nie może być zastoju. Więc zastanów się teraz w kwestiach zdrowia, tak? I nie mówimy tutaj tylko właśnie o tych takich naklejkach, przyklejkach, etykietach, szufladkach, w które Ciebie wsadzono, że przewlekłe to czy tamto, albo dziedziczne to czy tamto. Tylko ogólnie zastanów się, jak wygląda Twój poziom energii w ciągu dnia, nie tylko rano, tak? Czy budzisz się zmęczona, czy wypoczęta, tak? Czasem jest tak, że na przykład śpimy 8 godzin, 9 godzin, a i tak budzimy się zmęczeni.
No więc zastanów się teraz, te trzy sfery, tak? Miłość, związki, relacje, finanse, praca, kariera, zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Jak wygląda to Twoje życie? Tak na szybko, jakbyś miała sama sobie odpowiedzieć, tak? I ocenić w skali od 0 do 10, przyjmując, że 0 to jest no wszystko leży, w ogóle nie jestem <laughs> zadowolona i 10 fantastycznie, tak? Już prawie nie może być lepiej. Więc teraz oceń w skali 0 do 10, bądź oczywiście ze sobą szczera, tak? No i słuchajcie, cokolwiek, na ile oceniłaś te trzy sfery, tak? To jest nieważne w tym momencie, bo musisz wiedzieć, że to jest tylko wynik Twoich przeszłych doświadczeń. Dokładnie tak. To jest tylko wynik Twoich przeszłych doświadczeń, a mianowicie tego, czym się karmiłaś przez ostatnie lata. Nie mówię tutaj o schabowym z kapustą, oczywiście też, ale mówię tutaj przede wszystkim, słuchajcie, o zadbanie, o ten nasz wewnętrzny ogród, o nasze myśli, przede wszystkim o myśli, tak? Czyli jakimi myślami karmiłaś się przez ostatni rok, 2, 3, 5, 10, 30 lat. A jeżeli zwrócisz uwagę na te trzy podstawowe sfery w Twoim życiu, jak one wyglądają tu i teraz, tak, na ile je oceniłaś, to będziesz miała bardzo jasną odpowiedź, jeżeli chodzi o to, jakiego rodzaju myślami karmiłaś się. Tak? Ale słuchajcie, to jest tylko punkt wyjściowy i bardzo dobrze, jest bardzo ważne, żeby zrobić sobie takie ćwiczonko, żeby powiedzieć sobie prawdę, bo jak już wiecie, tutaj, które jesteście ze mną na kanale, poznacie prawdę, a prawda Was wyzwoli, to jest biblijne, tak? Więc powiedzmy sobie prawdę, bo co się dzieje, gdy my mówimy sobie prawdę? My, mówiąc sobie prawdę, przyjmujemy odpowiedzialność za to, co jest, tak? Więc przyjmij odpowiedzialność, że przez Twoje myśli, które triggerowały Twoje emocje, a to triggerowało Twoje słowa, a to triggerowało Twoje zachowania, dziś Twoje trzy sfery najważniejsze życia, czyli relacje, miłość, finanse, pieniądze, kariera i zdrowie wyglądają tak, a nie inaczej. I to jest w porządku, dobrze? Czyli to, co robiłam przez x lat, doprowadziło mnie do tego punktu, tak? Bo jesteśmy sumą naszych przeszłych doświadczeń. No i teraz co możesz zrobić? Możesz zrobić bardzo wiele, bardzo wiele, bo moc jest w Tobie, tak? I Ho'oponopono jest tym narzędziem, jakże prostym, a nadzwyczajnie Transformującym i wręcz magicznym, które pozwoli Tobie to przetransformować, tak? Czyli przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. I słuchajcie, to nie jest jakieś, to nie są jakieś rzeczy nie z tej ziemi. To jest coś, co ja oczywiście przetestowałam na sobie i co nadal testuję od ponad 5 miesięcy. Już niedługo podzielę się kolejnym właśnie podsumowaniem 5-miesięcznym. I przyznam się Wam, że obserwuję niesamowite rzeczy, niesamowite zmiany po prostu, które zachodzą we mnie. A co się dzieje, gdy te zmiany zachodzą we mnie? Co się dzieje, gdy te zmiany zachodzą w Tobie? No zgadnij. Zmienia się nasza rzeczywistość. Bo to tak zwane 3D, ta tak zwana nasza rzeczywistość, to jest tylko odbiciem tego, co mamy w sobie, tak? A i Ho'oponopono, jak już wiecie albo nie wiecie, więc teraz się dowiecie, głównym założeniem tej hawajskiej prastarej techniki wybaczania, pojednania, naprawiania relacji, uzdrawiania jest przyjęcie pełnej odpowiedzialności. Pełnej odpowiedzialności, czyli tak jak powiedziałam, my jesteśmy sumą naszych przeszłych doświadczeń. Bardzo dobrze, ok, stoimy w tym miejscu, nasze relacje, miłość, związki wyglądają tak, nasze finanse, kariera, praca wygląda tak, nasze zdrowie wygląda tak, bardzo dobrze. To jest ten moment, że my możemy sobie powiedzieć prawdę, to jest dla nas szansa, żeby sobie tą prawdę powiedzieć i wziąć odpowiedzialność teraz. A tą odpowiedzialność właśnie weźmiesz, praktykując Ho'oponopono. Tak? Więc jeżeli jeszcze nie podjęłaś tej praktyki, to zapraszam Ciebie do tego po to, żeby się przekonać, jak ona działa, jakie zmiany zajdą w Tobie i jakie zmiany zajdą w Twojej rzeczywistości. I ja zawsze powtarzam, nie wierz mi na słowo, tylko po prostu wypróbuj, sama wypróbuj. Możesz zacząć od medytacji 108 powtórzeń, która jest dostępna tutaj na kanale. Słuchajcie, to jest bardzo potężna medytacja, na pozór prościutka, tak? Bo wszystkie te rzeczy najbardziej transformujące, to one na pozór są bardzo proste, tak? No na przykład picie 2 litrów wody dziennie. Tak prosta rzecz, tak? By the way, robisz ją? <laughs> Ile wody dziennie wypijasz, tak? I jakiej jakości jest ta woda? Słuchajcie, tak prosta rzecz. Picie 2 litrów wody dziennie, tak? Około 2 litrów, bo to się wiadomo przekłada jakoś na masę ciała i tak dalej. Ale kto to z nas robi? Słuchajcie, ja zaczęłam to robić w wieku chyba 33 lat, tak?
Jak to jest możliwe? Tak? Więc to są te właśnie na pozór bardzo proste rzeczy, które powtarzane na przestrzeni czasu najmocniej transformują, tak? I nie musimy wtedy biegać i szukać pomocy u specjalistów i u różnych takich innych, bo nagle odkrywamy i widzimy czarno na białym, że moc jest w Tobie, moc jest we mnie, moc jest w nas, tak? Tylko po prostu zapomniałyśmy o tym. Więc to jest moment, żeby sobie przypomnieć, że masz moc, tak? Przypomnij sobie o tym, że nie jesteś tą ofiarą, której życie się przydarza. Nie, masz moc sprawczą, ale żeby to zrobić, to potrzebujesz wziąć pełną odpowiedzialność. I nie mylimy oczywiście z poczuciem winy, które znamy bardzo dobrze, tak? <laughs> Skądinąd. Nie ma tutaj poczucia winy, nie obwiniamy ani siebie, ani nikogo innego. I słuchajcie, Ho'oponopono to jest też to narzędzie, które pozwala nam wybaczyć. Ho'oponopono to jest narzędzie, które pozwala nam wybaczyć. A jeżeli są sytuacje w Twoim życiu, ludzie w Twoim życiu, którym nie wybaczyłaś, może sobie nie wybaczyłaś czegoś, to wiesz, co to oznacza? To jest tak, jakbyś powoli piła truciznę. Tak? Sama powoli pijesz tą truciznę. Więc zastanów się, jak chcesz żyć, tak? Jesteś sumą Twoich przeszłych doświadczeń. Te przeszłe doświadczenia spowodowały, że jesteś w tym, a nie innym miejscu, w tych trzech sferach najważniejszych, tak? Miłość, związki, relacje, pieniądze, praca, kariera i zdrowie. Więc teraz pytanie do Ciebie. Ile jeszcze chcesz czekać i ile jeszcze chcesz być tą tak zwaną ofiarą, której życie się przydarza? Bo Ho'oponopono to jest to narzędzie, które pozwoli Tobie wziąć odpowiedzialność, a po to weźmiesz odpowiedzialność, żeby stanąć w mocy, że możesz to zmienić. Daj sobie 21 dni. Ja zawsze zachęcam do tego, aby dać sobie 21 dni i po prostu obserwuj. Medytacja 108 powtórzeń codziennie przez 21 dni. Obserwuj, co się będzie działo w Twoim życiu i jakie zmiany będą zachodzić. No i słuchajcie, zapraszam Was też, żeby wejść na moją stronę kingapaulina.com, tak? Oczywiście jeszcze zapraszam Was do tego, aby oddać głos tak na mnie w konkursie Sądecki Autor.
w kategorii Sądecki Autor. Ja jestem numer 11, ja tutaj zostawię link, będę oczywiście bardzo wdzięczna za Twój głos, no jak żeby nie, tak? I jeżeli jeszcze nie pobrałaś mojego darmowego PDF-a Bogaty Umysł, Biedny Umysł, to też zapraszam Ciebie do tego, bo tam w 3 prostych krokach zdiagnozujesz, czy jesteś zaprogramowana na bogactwo, czy może na biedę. I mało tego, będziesz w stanie to przetransformować. Dziękuję za Twój czas dziś i do zobaczenia. Kocham Cię.